Jako organizatorzy realizujemy przede wszystkim swoją pasję, to jest jeździć tymi samochodami, dzielić się wiedzą, pokazywać, co w nich jest fajne, porównywać, odpowiadać na różne pytania, które czasami są zadawane gdzieś tam przy stoliku, przy kawie. Właśnie na takiej imprezie jesteśmy w stanie zademonstrować, czym się różni Subaru S T I i Mitsubishi Lancer Evolution, które jest lepsze. Dzięki temu każdy będzie mógł sobie sam odpowiedzieć na to pytanie. Dzisiaj dostępne są szkolenie driftingowe, taki kurs driftingu, lekcja polegająca na zdobyciu pierwszych szlifów driftingowych. Można też skorzystać z drift taxi, czyli przejazdu na pos-, na fotelu pasażera z profesjonalnym zawodnikiem, zobaczyć, jak się, e, robi to na profesjonalnym poziomie. Można skorzystać z jazd za kierownicą Subaru, Mitsubishi, Audi R osiem, e, Ferrari, e, Porsche Carrera. Można spróbować na zamkniętym torze bez ograniczeń prędkości. W trakcie jazd instruktorzy udzielają porad dotyczących przede wszystkim techniki jazdy, która bezpośrednio przekłada się na bezpieczeństwo nasze na drodze. Dodatkowo można skorzystać z jazd, e, buggy terenowymi, offroadowymi konstrukcjami, e, modelami zdalnie sterowanymi. Nawet można pograć na PlayStation i spróbować się zmierzyć z, ze słynną Nordschleife.
Niesamowite przeżycie. Nie można się skoncentrować na niczym innym.
Tego się nie poczuje w naszych zwykłych samochodach.
Na co dzień jeżdżę motocyklem, przyspieszenie bardzo porównywalne, ale znacznie stabilniej i można wycisnąć dużo z tego, dużo.
Zdecydowanie polecam.
Zawsze o tym marzyłem, że tak powiem. Pięknie się jeździ.
No super było. <laughs> Jadę jeszcze raz.